Witam na kanale Take Look. Otrzymaliśmy do testowania oczyszczacz powietrza Klarta Stor dwa. Oczyszczacz dotarł do nas kurierem odpowiednio zabezpieczony na czas transportu. Po wyjęciu z kartonowego pudła trzeba przygotować go do pracy. Czynność ta jest łatwa i zajmuje zaledwie dwie minuty. Po zdjęciu tylnej pokrywy mamy dostęp do filtrów. Wystarczy wyjąć je z zabezpieczającej folii i umieścić z powrotem w oczyszczaczu w odpowiedniej kolejności. Po zamknięciu pokrywy oczyszczacz jest gotowy do oczyszczania powietrza. Zabieram go więc do pokoju i zaczynam testować. Oczyszczacz wygląda nowocześnie, obudowa zrobiona jest z dobrej jakości plastiku. Panel sterowania pozwala na łatwą kontrolę ustawień, a podświetlony pierścień wskazuje na stan powietrza w pokoju. Zielony pierścień oznacza czyste powietrze. Urządzenie równie dobrze prezentuje się we wnętrzu rustykalnym, jak i nowoczesnym. Oczyszczacz dostępny jest w czterech przyjemnych dla oka wersjach kolorystycznych, więc można go dopasować do każdego wnętrza. W sezonie grzewczym tysiące kominów w miastach dymi, zanieczyszczając powietrze. Media ogłaszają alarm smogowy, zalecając zostawanie w domach, ale nawet szczelne okna nie uchronią przed smogiem. Ale jakość powietrza w domu można skutecznie poprawić, stosując oczyszczacz powietrza. Po włączeniu oczyszczacza od razu wiem, jaki jest stan powietrza w pokoju, a po otwarciu okna od razu widzę po kolorze pierścienia na obudowie, jakiej jakości powietrze wpuszczam do pokoju. Istotne jest również to, że poza usuwaniem szkodliwych pyłów i smogu, neutralizowaniem różnego rodzaju alergenów oraz formaldehydu, oczyszczacz Klarta Stor dwa usuwa aż dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem procent bakterii i wirusów. Dodatkowo jonizacja powietrza wpływa korzystnie na samopoczucie domowników. Czyste powietrze to jeden z niezbędnych składników zdrowego życia, dające siłę i energię życiową. Sprawdźmy więc, w jaki sposób Klarta oczyszcza powietrze. Tymi otworami na tylnej pokrywie urządzenie zasysa powietrze do oczyszczenia. Po zdjęciu pokrywy mamy dostęp do dwóch filtrów. Pierwszy to filtr typu HEPA, który wyciągamy za specjalny tasiemkowy uchwyt. To duży filtr o wymiarach trzydzieści dwa na czterdzieści trzy centymetry. Dodatkowo jest gruby na prawie pięć centymetrów, a setki pofałdowań kilkukrotnie zwiększają powierzchnię filtrowania, dzięki czemu jest bardzo skuteczny. Ten typ filtra, oznaczony jako HEPA E F H trzynaście, wychwytuje cząstki o wielkości do trzech nanometrów, osiągając skuteczność oczyszczania na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem setnych procenta, czyli oczyszcza powietrze również z groźnych drobnoustrojów. Filtr HEPA zintegrowany jest z siateczkowym filtrem wstępnym, który zatrzymuje duże zanieczyszczenia, takie jak kurz, sierść zwierząt domowych lub włosy.
Z drugiej strony filtra widać setki pofałdowań, o których już wspominałem. Na obwodzie filtr ma specjalną uszczelkę, aby wentylator nie zasysał powietrza, które nie przejdzie przez filtr. Kolejnym elementem systemu oczyszczania jest filtr z aktywnym węglem, który pochłania szkodliwe gazy, na przykład formaldehyd oraz inne dioksyny. Filtr ten eliminuje też przykre zapachy, jak na przykład odór dymu papierosowego. Po wyjęciu filtrów widoczne są łopatki wentylatora, który odpowiada za przepływ powietrza, a układ sterowania sprzężony z laserowym czujnikiem pyłu P M dwa i pół steruje szybkością, a więc wydajnością wentylatora tak, aby po wykryciu zanieczyszczonego powietrza jak najszybciej je oczyścić. Filtry wkładamy do oczyszczacza w kolejności. Najpierw węglowy, następnie HEPA z siateczką na zewnątrz i na końcu pokrywa mocowana od góry magnetycznymi zatrzaskami. Urządzenie wyposażone jest w funkcję jonizacji powietrza, która neutralizuje patogeny i korzystnie wpływa na samopoczucie. Po włączeniu jonizacji powietrze jest odczuwalnie lepsze, ale to moja subiektywna opinia. O jakości powietrza w pokoju informuje kolor pierścienia na obudowie oczyszczacza. Zielony kolor pierścienia oznacza stężenie P M dwa i pół poniżej czternastu mikrogram na metr sześcienny, czyli czyste powietrze. Pomarańczowy kolor pierścienia oznacza stężenie P M dwa i pół powyżej piętnastu mikrogram, czyli umiarkowanie czyste powietrze, a czerwony kolor pierścienia oznacza stężenie P M dwa i pół powyżej dwudziestu dziewięciu mikrogram, czyli zanieczyszczone i szkodliwe dla zdrowia powietrze. Panel sterowania jest łatwy w obsłudze i intuicyjny. Przyciski dotykowe działają bez zarzutu. Jeśli nie jesteś fanem obsługi urządzeń domowych za pomocą smartfona, to w przypadku tego urządzenia nie jest to konieczne. Ustawisz wszystko na panelu sterowania.
Hałas generowany w trybie automatycznym zależy od stopnia zanieczyszczenia powietrza. Im powietrze bardziej zanieczyszczone, tym urządzenie pracuje głośniej, aż do momentu, kiedy oczyści powietrze i wtedy automatycznie spowalnia intensywność pracy. W trybie Silent urządzenie jest praktycznie niesłyszalne. W trybie Slow Plus słychać lekkie mruczenie wentylatora, ale nie jest na tyle głośne, aby było uciążliwe. Kiedy chcemy szybko oczyścić powietrze, wtedy możemy włączyć tryb Turbo, a to oznacza hałas na poziomie około pięćdziesięciu dziewięciu do sześćdziesięciu decybeli. Jest więc głośno, ale coś za coś. Najmniej hałasuje w trybie nocnym. Wtedy pracuje ze stałą wydajnością niezależną od stopnia zanieczyszczenia powietrza i jest praktycznie niesłyszalny. Oczyszczacz, jak każde urządzenie, należy regularnie czyścić. Ważne jest dla utrzymania jego sprawności czyszczenie minimum raz na dwa tygodnie filtra wstępnego z siateczki, który zatrzymuje duże zanieczyszczenia. Najlepiej użyć do tego odkurzacza z miękką końcówką. Filtr HEPA oraz węglowy podlegają wymianie na nowe po zapaleniu się wskaźnika resetu filtrów na panelu sterowania. Czujnik jakości powietrza również regularnie czyścimy sprężonym powietrzem.
Oczyszczacz ma szerokość czterdziestu trzech centymetrów, wysokość sześćdziesięciu sześciu centymetrów i głębokość dwudziestu dwóch centymetrów. Na podłodze zajmuje mało miejsca. Posiada z tyłu obudowy uchwyt do przenoszenia i waży około dziewięć kilogramów. Kabel zasilający ma długość dwóch metrów, co daje dość dużą swobodę w ustawieniu oczyszczacza w pokoju. Na pewno warto zapoznać się z instrukcją obsługi urządzenia. Zawiera dwadzieścia osiem stron, dokładnie i jasno opisuje wszystkie funkcje. Dowiesz się z niej między innymi jak wymienić filtry, jak połączyć urządzenie z apką i jak je konserwować. Podsumowanie. Oczyszczacz Klarta Stor dwa to ładnie prezentujące się urządzenie skutecznie oczyszczające powietrze, niezwykle proste w obsłudze, które sprawdzi się w pomieszczeniach o powierzchni aż do osiemdziesięciu metrów kwadratowych. Zaawansowane technologicznie filtry usuną szkodliwy smog, zneutralizują bakterie i wirusy oraz zniwelują przykre zapachy. Jonizacja dodatkowo neutralizuje patogeny i korzystnie wpływa na samopoczucie. To idealne urządzenie dla alergików, małych dzieci, ludzi starszych mieszkających w miastach i regionach przemysłowych. Podświetlony pierścień na płycie czołowej informuje o jakości powietrza, także zawsze wiesz, czym oddychasz, a szczegółowe informacje na temat jakości powietrza znajdziesz w dopracowanej apce na smartfona. Apka pozwala na odczyt dodatkowych parametrów dostarczanych przez oczyszczacz, czyli temperaturę i wilgotność powietrza w pokoju, w którym pracuje urządzenie. Co ważne, oczyszczacz pracuje bardzo cicho i praktycznie jest niesłyszalny, a panel sterowania jest na tyle łatwy w obsłudze, że spokojnie można obejść się bez smartfona. Biorąc pod uwagę parametry oraz jakość, cena tego urządzenia jest bardzo konkurencyjna. Sprzedawany jest wysyłkowo, a realizacja zamówień jest szybka i sprawna. Produkt jest dobrze zabezpieczony na czas transportu. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do subskrypcji kanału Take Look i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych naszych filmów.